Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem postaram Wam się odpowiedzieć na jedno z pytań, które pojawia się w komentarzach pod moimi filmami, szczególnie tymi ostatnimi, dotyczącymi obniżania temperatury w silnikach 1.4 turbo. A mianowicie pytania te brzmią: jak zrobiłeś, że na wyświetlaczu pojawia Ci się temperatura cieczy chłodzącej w silniku? Otóż komunikat ten to jedna z informacji wyświetlanych przez tak zwany komputer pokładowy. Tych informacji jest oczywiście o wiele, wiele więcej. Natomiast prawda jest taka, że samochody te, opuszczając fabrykę, były lub nie były wyposażone w opcję komputera pokładowego. Chociaż sam komputer pokładowy to nie jest żadne urządzenie, które byłoby montowane jakoś dodatkowo w samochodzie. To jest po prostu jedna z funkcji licznika. Funkcja ta może być aktywna lub nieaktywna i funkcję tą można oczywiście konfigurować, wybierać, jakie tam zakładki mają być wyświetlane. Wszystko zależy od oprogramowania licznika, na co ten licznik pozwoli, oraz urządzenia i jego oprogramowania, którym będziecie sobie to wszystko aktywować. Dodam jeszcze tylko, że jeżeli samochód opuścił fabrykę z aktywnym komputerem pokładowym, to ten komputer był w takiej mocno okrojonej wersji, w której zawierały się jedynie wskazania dotyczące chwilowego i średniego spalania, zasięgu, jakieś informacje o przepalonych żarówkach czy brakach płynów. I praktycznie nic poza tym tam więcej nie było. Na pewno nie było wskazań temperatury silnika. Także w tym filmie tak pokrótce opowiem Wam o dwóch chyba najpopularniejszych sposobach na rozszerzenie menu tego komputera pokładowego. A więc, żeby aktywować sobie komputer pokładowy, no to trzeba mieć jakieś narzędzia do tego. I pierwszym takim narzędziem, które już chyba doskonale znacie, jeżeli oglądacie ten kanał od jakiegoś czasu, jest interfejs op-com. Tutaj wersja oryginalna od firmy Adako. Przy użyciu tego interfejsu można sobie zakładki komputera pokładowego aktywować, można też zrobić o wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Natomiast na moim kanale jakieś 2 lata temu wrzuciłem film, w którym pokazywałem Wam, jak przy użyciu tego urządzenia aktywować komputer w samochodzie Opel Astra J. Tutaj w przypadku Zafiry, jak i całej platformy Global A, robi się to w ten sam sposób. Platforma Global A, czyli samochody typu Insignia, Astra J, Zafira C, Opel Mokka, Opel Meriva B, no i cała ta reszta samochodów, które mają praktycznie identyczne liczniki z wyglądu. Także film, z którego dowiecie się co i jak, jest już na kanale. Wrzucę jeszcze tam pod tym filmem link do tamtego filmu. Także jak ktoś jest zainteresowany, to sobie obejrzy i będzie wiedział, co i jak zrobić. Natomiast dodam od siebie, że o ile w Astrach nie miałem żadnego problemu z aktywacją komputera pokładowego, o tyle w tej Zafirze No nie udało mi się zrobić tego przy użyciu op-coma. Teoretycznie niby się dało poustawiać te wszystkie tam zakładki, ale podczas próby zapisu tej konfiguracji do sterownika, no op-com wywalał jakiś błąd i finalnie ta operacja nie przechodziła. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, prawdopodobnie są jakieś niedoróbki oprogramowania. No trudno mi powiedzieć dokładnie, o co tutaj chodzi. W każdym bądź razie Opcomem nie zawsze się da. Mało tego, op-com nie pozwala na aktywację wszystkich dostępnych zakładek. On po prostu ma ograniczoną ilość możliwych do aktywacji zakładek, chociaż te najbardziej potrzebne tam się znajdują. Drugim urządzeniem, które pozwala na nieco więcej, jest na pewno tańszym urządzeniem, jak i takim bardziej przeznaczonym do amatorskiego użytku, jest taki oto interfejs V-Linker MC+. Urządzenie, które w tej chwili na Allegro kosztuje około 300 zł. Jest to kostka wpinana w złącze OBD2. Kostka ta za pośrednictwem Bluetootha łączy się ze smartfonem. Na smartfonie instalujemy sobie aplikację, która będzie współpracowała z tą kostką. Tych aplikacji jest do wyboru cała masa, są aplikacje lepsze, gorsze, każda pozwala na co innego. Natomiast taką jedną z najbardziej popularnych aplikacji wśród właścicieli Opli jest aplikacja Opel Monitor. Aplikacja ta jest częściowo darmowa, częściowo, ponieważ za niektóre rzeczy trzeba tam po prostu dodatkowo zapłacić. Także przy użyciu tego urządzenia możecie oczywiście mieć podgląd na pewne parametry pracy silnika, możecie odczytywać, kasować błędy, ale również właśnie dzięki aplikacji Opel Monitor możecie sobie aktywować zakładki komputera pokładowego. Jest tam możliwość, jeśli chodzi o możliwości aktywacji tych zakładek, no to jest ich tam znacznie więcej niż w Opcomie. Zaznaczam tutaj od razu, że nie wszystkie zakładki będą Wam działały. Wszystko zależy oczywiście od tego, na co pozwoli Wasz licznik. Natomiast możecie tutaj wszystko ustawiać sobie do skutku metodą prób i błędów, tak by wszystko działało i Wam odpowiadało. Natomiast z wad, no niestety, o ile sama aplikacja jest darmowa, o tyle funkcję właśnie tego rozszerzenia komputera, no trzeba sobie za to dodatkowo zapłacić. Ja załapałem się na jakąś tam promocję w sklepie Play, zapłaciłem 75 zł, tylko za to, no na szczęście tutaj przy użyciu tego urządzenia w tej Zefirze nie miałem problemu z aktywacją właśnie tych zakładek. Także tak pokrótce dowiedzieliście się, z jakich metod ja korzystam, czyli op-com i ten V-Linker. Oczywiście metod jest więcej. Jest jeszcze urządzenie, które się nazywa Opel Scanner bodajże, też nie jest zbyt tanie i ogólnie w ostatnich czasach jest chyba trudno dostępny, nie wiem, czy go jeszcze produkują, czy nie. Aplikacja Opel Monitor współpracuje również z innymi urządzeniami. Nie musi to być chyba V-Linker MC+, jest tam jeszcze kilka innych urządzeń. Musielibyście sobie poczytać w opisie, w instrukcji tej aplikacji, jakie ona tam wspiera urządzenia. Natomiast, no jeśli znacie jakieś inne sposoby, ciekawsze, może tańsze, no to piszcie w komentarzach. Chętnie ja się czegoś dowiem i pewnie niektórzy z Was również te komentarze przeczytają i zobaczą, czym Wy to tam robicie. Także w tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!